Witajcie kochani, wyciągamy kartę na 22 sierpnia, jest to dziewiątka pucharów. Zaraz powiem Wam więcej na ten temat. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie ono rezonować całkowicie. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne i na prywatne kursy tarota, jeśli ktoś jest tym zainteresowany. A także mogę nagrać dla Was takie indywidualne przesłania od tarota i jednorożców, jeśli ktoś z Was byłby tym zainteresowany. I na 22 sierpnia wyszła nam właśnie piękna karta dziewiątka pucharów. Jest to karta mówiąca o takim poczuciu spełnienia, satysfakcji, radości życia, radości z bycia tu i teraz, cieszenia się życiem, światem, relacjami z innymi. Ta karta mówi też o tym, że jeśli takiego stanu jeszcze nie mamy, to dobrze jest do tego dążyć, być może się odblokować, pogodzić z kimś, zrobić sobie przerwę w pracy na przykład, wyjechać na wakacje, ponieważ ta karta namawia do cieszenia się życiem, do delektowania się nim, do bycia tu i teraz, więc warto o tym pamiętać, że życie to nie tylko praca, nie tylko obowiązki. Dziewiątka pucharów jest raczej kartą singla, cieszącego się życiem i czującego się w tym bardzo dobrze. Tak więc jeśli tego dnia spotkamy osobę właśnie w typie dziewiątki pucharów, no to możemy się z tym kimś dobrze bawić, miło spędzać czas, ale niekoniecznie zaprowadzi nas to do ołtarza bądź po prostu wspólnego życia. Pamiętajmy więc o tym, jeśli zależy nam na stałym związku. Ta karta sprzyja właśnie relacjom przyjacielskim, romansom, miłemu spędzaniu czasu. Mówi o korzystnej sytuacji finansowej, materialnej, zawodowej. Od jednorożców mamy tutaj piękne przesłanie Chrystus. Otwórz drzwi do Królestwa Niebieskiego. Tak więc, kochani, jeśli będziemy kochać bezwarunkowo jak Chrystus, na pewno będzie nam łatwiej osiągnąć stan spełnienia i zadowolenia, jaki mamy w karcie dziewiątki pucharów. Trzymajcie się, moi kochani. Do usłyszenia. Pa, pa.